Hej, hej, witajcie moi kochani, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop tygodniowy. Film, tytuł filmu brzmi: Co mnie czeka od osiemnastego do dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wybierzcie sobie którąś grupę kart, jeden, dwa, trzy. Możecie się zasugerować cyferkami lub też skórkami kart. Dam Wam chwilę do zastanowienia. Ja tylko powiem, że tak jak wcześniej powiedziałam, <laughs> że jestem wróżka Roza. Kto chce zapisać się na sesję indywidualną, to zapraszam serdecznie. Odsyłam do linku umieszczonego na końcu tego filmu. Pamiętajcie też o tym, że nie wszystko będzie rezonować, bo to jest niemożliwe. Są to czytania ogólne. Niemniej to, co powiem, może być ważną wskazówką dla Was. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę i za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem, kochani, przechodzimy do czytania. Odkładamy num- grupę numer trzy, odkładamy grupę numer dwa i zobaczymy, co się będzie działo u grupy numer jeden. Finanse. Kochani, tutaj karty pokazują, że być może będziecie się wybierać w jakąś podróż, tak? Może w odwiedziny, do rodziny. Uważajcie, żeby niczego nie pogubić, żeby wam ktoś też czegoś nie ukradł. Może być też tak, że w pracy macie bardziej intensywny czas i nie macie czasu na odpoczynek. Wy musicie znaleźć ten czas na odpoczynek, kochani, natury nie oszukacie. I jeszcze tutaj taka uwaga, i tak, takie ostrzeżenie, informacja, żebyście zadbali o to, o tą równowagę w, w dawaniu i braniu, czyli żeby na przykład wasz pracodawca wypłacił wam odpowiednie wynagrodzenie do waszej pracy. Niemniej bardziej ja tutaj um, postrzegam te karty właśnie y, pod tym kątem, że y, wy musicie odpocząć. Też zauważcie, czy w pracy wam ktoś nie kradnie energii, tak? Czy nie macie jakiegoś osobnika, który po prostu wysysa z was energię, jest bardzo osobą toksyczną, albo nie musi być toksykiem, może też to robić nieświadomie, tak? Czyli po prostu No, wysysa energię po prostu i, i przychodzicie do domu zmęczeni, więc na to zwróćcie uwagę, może w tym momencie pomyślcie też o jakiejś ochronie, tak, by chronić się. Niemniej też karta, karta yy, czterech mieczy mówi o uzdrawianiu, tak? Być może jakaś podróż yy, was uzdrowi. Jeśli chodzi o pracę, też warto być przebiegłym, nie dać się oszukać. Może tu właśnie chodzi o tą przebiegłość, żebyście nie spali w tej pracy, tak? Czyli tutaj e, intensywność myślenia, trzeźwość umysłu, jak to się mówi. Wtedy sprawy pójdą do przodu. Niemniej to nie są złe karty, ale zachowajcie ostrożność, jeśli chodzi o portfele, dokumenty. To może być też no, w podróżu, tak, czy gdzieś na zakupach, po prostu przez roztargnienie możecie coś zgubić, więc na to zwróćcie uwagę. Nie, jeżeli e, będziecie czujni, nie musi się tak zadziać, czyli ta właśnie przebiegłość, tak, że nic się nie zadzieje, nic nie zgubicie, bo będziecie czujni. Teraz, moi kochani, zobaczymy, co tutaj w uczuciach, w miłości, w relacjach, w przyjaźniach. Yy, słuchajcie, bardzo fajna, przyjemna atmosfera, yy, rodzinna atmosfera. Tutaj też możecie kogoś poznać, ktoś, kto wam jest przeznaczony. Yy, to może być też osoba z podróży, może gdzieś w podróży kogoś poznacie, jakąś kobietę lub mężczyznę. Może to być osoba samotna lub rozwodnik, ale my, osoba po dużych przejściach, ale bardzo ciepła osoba, która też potrzebuje tej miłości. No i jest szansa, że ta relacja się rozwinie. Jeżeli jesteście w związkach, to jak to się mówi, raz na dole, raz na górze. Fortuna kołem się toczy. Jeżeli było zimno w związku, no to teraz może nastąpić ocieplenie. No jak powiedziałam, też święta będą, więc tutaj jest okazja, by w fajnej, ciepłej atmosferze spędzić czas. Co nam powiedzą karty Lenormand? No właśnie, karty Lenormand też to potwierdzają. Słuchajcie, bardzo fajna, przyjazna atmosfera w domu, bardzo rodzinnie, być może właśnie was ktoś odwiedzi. No właśnie, jeżeli was ktoś odwiedzi, to też pozabezpieczajcie rzeczy, nie zostawiajcie biżuterii na wierzchu, tak, czy portfeli, żeby po prostu kogoś nie podkusiło, żeby kogoś rączki nie zaswędziały, jak to się mówi. Kochani, no też zwierzaki, zadbanie o zwierzaki. Wychodźcie też więcej na spacery, nie siedźcie jak takie miśki, może też rodzinę wyciągnijcie na spacer.
No i tak jak wspomniałam, tutaj możecie poznać osobę samotną, ale bardzo ciepłą. Może ją zaprosicie też do domu. No i fajnie spędzicie czas, tak? Więc tutaj też bardzo ciepłe, takie miłe karciochy macie. To będzie osoba bardzo ważna dla Was w Waszym życiu. To będzie ważna osoba dla, um, dla Waszej rodziny też, tak? No może też ktoś ze starszych y, osób tutaj, tak jakby jako starszyzna bardziej się podkreśli też w domu, tak? Może też tak być, że będziecie wspominać jakiegoś pieska lub jakieś zwierzątko, które przeszło na tamtą stronę już, no i może też przypominać o sobie, tak? Albo też osoba, która już odeszła, ale tak jakby ym, brak obecności tej osoby może Wam dawać we znaki, tak, w domu, aczkolwiek ta osoba nad Wami czuwa, tak? Więc tutaj też takie y, informacje. Będziecie tak jakby czuć obecność tej osoby. W zdrowiu, kochani, uważajcie na dietę, żebyście się nie przejadali w te święta. Uważajcie na swój organizm. No i więcej spacerów. Jeżeli macie czworonogi, to jak najbardziej, tak? Te spacery Wam bardzo pomogą. Zadbajcie o ciepłą atmosferę też w domu. Raczej ta atmosfera będzie fajna. I mm, no i o co tutaj jeszcze, co powinnam jeszcze powiedzieć? No i o swoje ciało, tak? Bo domek to też może być domek dla waszej duszy, tak? Więc tutaj też o to ciało zadbajcie. Mogą się pojawić alergie na futrzaki, więc tutaj też na to zwróćcie uwagę, zadbajcie o to. Zobaczymy karty rady dla Was. Jesteś dzieckiem szczęścia. Ulga. Wypłacz się porządnie, smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Czyli też możecie mieć y, taką chwilę melancholii, y, ale to was uzdrowi też, tak? Czyli tutaj też warto sobie y, troszeczkę popłakać, oczyścić się i wtedy będzie y, bardzo fajnie. Y, Dziękuję Wam serdecznie, grupo numer jeden, za, za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, zdrowych, wesołych świąt. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia. Przypominam też o krótkich filmikach, rolkach, shorts, gdzie też możecie się tutaj fajnie zabawić. Są filmiki tematyczne na zasadzie wybierz kartę lub też tematyczne, ale również na kartę, karty energii dnia, tak? Więc tutaj też Możecie się w to pobawić. Są to minutówki, więc fajna, fajna sprawa. Ok, dziękuję Wam. Zapraszam grupę numer dwa i zobaczymy, co tutaj u Was się pokaże. Finanse, grupa numer dwa, finanse. Finanse, uczucia, karty lenormand i karty rady. Zaraz zobaczymy. Ok, so, słuchajcie, jeśli chodzi o finanse, będzie bardzo dobrze, bo macie też tutaj króla monet, jak i również cesarzową. Oni mają wszystko, oni mają dostatek, więc tutaj na brak kasiory nie będziecie narzekać. Ale też być może będzie konkurencja, więc tutaj będzie dużo pracy, żeby zawalczyć o siebie, aczkolwiek też te pięć mieczy, no to jest ruch, tak? Czyli tutaj więcej pracy będzie, może w związku z, z, ze świętami, może jest większa ilość zamówień, no i po prostu y, może być taki, no dużo ruchu po prostu, tak? Ale y, ogólnie kasiora będzie, więc o to nie musicie się y, zamartwiać. Jeśli chodzi o y, uczucia, moi drodzy, no to tutaj macie y, królową kielichów i y, rycerza pentakli i również y, diabełka, tak? Więc teraz tak, pytanie, czy osoba, która, z którą macie do czynienia, czy nie ma problemów z jakimś nałogiem? I tu karty ostrzegają, żeby nie wchodzić od razu w, w tą relację, obserwować, lub też może być to toksyczne dla Was, że chcielibyście już tą osobę, żeby też szybciej okazywała uczucia, a ona się po prostu ociąga i wy nie wiecie, na czym stoicie. I y, chcielibyście pewne rzeczy przyspieszać, ale karty mówią, żeby nie przyspieszać tutaj, tak? Bo osoba ta może mieć problemy z nałogami, z alkoholem, może mieć ta osoba problemy z seksem, yy, może być od czegoś uzależniona, od jakichś używek, tak? Więc tutaj karty mówią, żeby yy, się nie spieszyć z tą relacją, bo może być po prostu toksycznie. Obserwujcie. Yy, Albo też karty mówią, nie spiesz się z relacją, bo ty możesz się uzależnić od tej osoby. Też taka może być informacja. Moi drodzy, zwróćcie też uwagę na to, że Jak to się mówi, spiesz się powoli, czyli tutaj nie, nie przyspieszajcie niczego, yy, bo też yy, tak jakby chcąc przyspieszyć yy, przebieg zdarzeń, a osoba może być niegotowa, to wasze naciski dla tej osoby mogą być toksyczne, więc z tego powodu też może być, ym, może zacząć się robić toksycznie w relacji, więc tutaj na to zwróćcie uwagę. Co macie w kartach Lenormand? Kochani, skupienie na pracy. Ym, też może w pracy ma, macie, nie wiem, jakąś szefową, która może <laughs> być zagubiona lub bardzo toksyczna. To Wam może ciążyć, aczkolwiek też y, chodząc do pracy, może też będziecie musieli się tutaj udać y, do lekarza. Uważajcie też, no są święta, będzie, będą różne potrawy, różne rzeczy. Uważajcie, żebyście się nie podtruli, bo tutaj też no, y, może być no po prostu y, ciężko, więc na to zwróćcie uwagę, tak, żeby tutaj dużo pić płynów, żeby się niczym nie podtruć. Zwróćcie uwagę też na poziom żelaza w organizmie, na swoje ciało, na hormony i uważajcie na to, co jecie. Może bardziej rzeczy lekkostrawne sobie pojeść. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. <clears throat> Zobaczymy teraz karty rady. Ucz się sztuki milczenia, czyli też za dużo nie mów, tak? Nie chwal się za dużo, bo może być wokół zazdrość i z tego powodu też mogą być te osoby toksyczne, które mogą wam zazdrościć, obgadywać i, yy, i po prostu gadać trzy po trzy i te plotki mogą wam po prostu szkodzić, tak? I może się tworzyć właśnie yy, atmosfera właśnie niefajna, niemiła. No może być właśnie tak w pracy, tak? Bo tutaj jakaś kobieta może być toksyczna i zobaczcie, tutaj też jest ta walka. Możecie się z kimś pokłócić też w pracy, tak? Kasa będzie, ale możecie się po prostu pokłócić i być może to ta relacja w pracy wpłynie na wasze uczucia, że możecie po prostu podczas świąt czy w ogóle w ciągu tego tygodnia czuć jakiś dyskomfort, więc yy, za dużo nie mówcie yy, po prostu, albo też jeżeli faktycznie dojdzie do kłótni, ugryź się w język i za dużo nie mów, bo możesz za dużo powiedzieć, a później możesz tych słów troszeczkę żałować. Zatem zobaczmy teraz y, drugą kartę rady. Jest to medytacja. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Zobaczcie, czyli ten y, rycerz pentakli. Zobaczcie, świetnie te karty ze sobą ym, współgrają i ym, rezonują, więc tutaj po prostu y, może właśnie y, musicie na to zwrócić uwagę, z niczym się nie spieszyć, może macie się wsłuchać właśnie królowa, y, królowa y, kielichów to jest osoba, która y, darzy uczuciem, ale też właśnie wchodzi w głąb siebie, tak? Czyli tutaj daje to serducho, takie czyste serce od siebie, czystość serca i y, po prostu może tutaj trzeba się zatrzymać, by zastanowić się, czego tak naprawdę pragniesz, czy to dla ciebie jest dobre, tak? Czyli tutaj y, właśnie wsłuchaj się w ten głos swojej duszy, by iść tą drogą, y, którą y, dusza pragnie też, tak? No moi drodzy, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję, kochane dwójeczki, za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, bogatych, obfitych prezentów, yy, wesołych świąt, zdrowych, wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Ściskam Was cieplutko. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. No i przypominam też o rolkach, krótkich filmach, jednominutowych filmach shorts. Tam możecie się pobawić energię dnia, również są filmy tematyczne, więc zapraszam serdecznie i do oglądania, komentowania i tak dalej, więc no. <laughs> Wszystkiego dobrego. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam cieplutko buziaczki, papa. Do następnego razu i zapraszam też grupę numer trzy. Zobaczymy, co tutaj u Was. Finanse, uczucia. No, macie dwa razy, moi drodzy, kartę świata. Być może ktoś tutaj Was z daleka odwiedzi. Karty Lenormand. Karty Lenormand.
No i za chwilę będą karty rady też. Ok. Kochani, jeśli chodzi o y, pracę i, czy finanse, to tutaj być może będziecie myśleli o tym, by inwestować w siebie, w swoją wiedzę, albo też jest wiele tajemnic, wiele niedomówień i będziecie się zastanawiać, co zrobić, jakiego dokonać wyboru. Być może będziecie zamykać jakiś etap w swoim życiu. Niektóre panie mogą zajść w ciążę i tutaj w związku z tym może będą podejmować decyzję, że przejdą na przykład na chorobowe. No albo też jeszcze no, będą zmieniać pracę, tak? Tutaj może się pojawić oferta zagraniczna, może ktoś przyjechać z zagranicy i Wam tutaj coś zaproponować, albo też będziecie zastanawiać się w tym tygodniu, jakiego dokonać wyboru. Będziecie się zastanawiać, czy nie wyjechać, czy nie opuścić kraju. Niektóre osoby mogą być za granicą i po prostu będą zjeżdżały, tak, na święta na przykład też do, do kraju, by spotkać się z rodziną. Więc tutaj też y, taka informacja. Kochani, jeśli chodzi o uczucia, no to też macie znowu tą kartę świata, więc tu y, no, karta się powtarza. No też y, karta dwóch pentakli, więc dokonywanie wyboru, co zrobić. Być może to jest związane właśnie y, z przyjazdem lub wyjazdem gdzieś za granicę. No i też będziecie się kierować sercem, intuicją i ym, może tutaj się właśnie pojawić też nowa osoba do romansu i może będziecie mieć kilka osób do wyboru, może będziecie dokonywać wyboru, że y, będziecie zamykać jakiś etap z jakąś osobą i bo się pojawi nowa osoba i będziecie wchodzić w coś nowego, w nową relację, aczkolwiek też niewykluczone, że po prostu, tak jak wspomniałam wcześniej, może pojawić się też u niektórych ciąża, dziecko i um, no i po prostu będzie trzeba zmienić też tryb życia i, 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 i yy, no może też to się wiązać z tym, że będziecie się zastanawiać, czy wracać do kraju, czy nie, czy wyjechać za granicę i tak dalej. Tak więc tutaj też takie y, informacje. No dosyć fajna atmosfera rodzinna, ciepła atmosfera w domu, jeżeli wrócicie, czy przyjedziecie, czy się z kimś spotkacie. Y, nie będziecie sami, tak? Będziecie tutaj w gronie y, rodziny czy przyjaciół. Jeśli chodzi o karty Lenormand, moi drodzy, koniec rozdroża, czyli tak jak wcześniej wspomniałam, jak i w pracy, jak i w uczuciach, zamykanie jednej drogi, tak jakby, tak, czyli być może z drogi od przeszłości, by wejść w coś nowego.
Czyli tutaj no, jakieś zmiany się szykują, ale kochani, to dobrze, bo to, ten brak zdecydowania już zanika, tak? Już odchodzi i wy idziecie ku gwiazdom, ku marzeniom, spełnieniu marzeń i no i po prostu będzie się tutaj działa magia. Kochani, w tym tygodniu nie dźwigajcie, uważajcie na kręgosłup, uważajcie też na y, lędźwie, tak? Tutaj nogi, w ogóle podwójne organy, tak? Czyli od y, głowy do, do stóp, podwójne organy, oczy, uszy i tak dalej. Uważajcie też na poziom cukru w organizmie, czyli są święta, uważajcie tutaj, żeby za dużo nie jeść yy, słodyczy, <laughs> chociaż to jest trudne. No i po prostu na, na pewne rzeczy musicie tutaj zwrócić uwagę, tak? Yy, zwróćcie uwagę również na sen, na odpoczynek. To jest też bardzo ważne dla waszego odpoczynku organizmu. Być może tutaj też będziecie mieć taki właśnie okres duchowości, tak? Czyli też ta duchowość być może Wam pomoże wzrastać, bo tutaj są te schody w górę na, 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 na tej karcie, więc tutaj może się w Was zadziać wielka taka duchowa przemiana, też jest ta kapłanka, czyli wzrost duchowy poprzez pracę, poprzez um, jakieś doświadczenia w pracy, ale również też no, doświadczenia rodzinne, ogólnie życie, tak? Więc tutaj się szykują zmiany. Yy, No i zobaczymy teraz karty rady. Porzuć troski, tak? Czyli też właśnie przestaj, przestańcie się zamartwiać, bo krzyż też może mówić o tym zamartwianiu, ym, myśleniu, dokonywaniu wyborów, tak? Czyli tutaj też może za dużo y, tego, tak? Tych energii. Więc przestańcie się zamartwiać. I druga karta rady, prawda. Mów prawdę, uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia, tak? Czyli też być może tutaj chodzi o to, żeby nie żyć w iluzji, żeby samego siebie nie okłamywać, tylko po prostu y, iść do przodu. Więc y, tak to, moi drodzy, wygląda. Kochane trójeczki, serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie, bogatych prezentów yy, i fajnej, ciepłej atmosfery, wesołych świąt. I pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii i przypominam o krótkich filmach, krótkich rolkach, shorts. Zapraszam do oglądania, lajkowania, komentowania. Wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa, pa, do następnego razu.